W ostatnim czasie doszło do sprzedaży placu przy ulicy Narutowicza 37, gdzie aktualnie zlokalizowana jest targowica. Transakcja została zawarta pomiędzy niezależnie funkcjonującymi podmiotami gospodarczymi. Po rozmowach przeprowadzonych z zarządem prezydent miasta Kutno zapewnia, że przez najbliższe lata targowica nadal będzie funkcjonować.
Chciałbym tutaj uspokoić wszystkich, zarówno kupujących, jak i prowadzących działalność gospodarczą na Targowicy, że nic się nie zmieni przez co najmniej 2 lata. Co będzie potem, to zobaczymy, bo rzeczywiście zostały dokonane sprzedaż prawa wieczystego użytkowania działek, gdzie dzisiaj się odbywa targowica. Spółdzielnia Spożywców, Powszechna Spółdzielnia Spożywców sprzedała to inwestorowi, ale tutaj nic się nie zmienia. Wszystkie umowy, które były dotyczące prowadzenia, dotyczące tego, kto ma to prowadzić, w jaki sposób, pozostają niezmienione. Także nie ma żadnych obaw na dzisiaj, można spokojnie prowadzić działalność gospodarczą.
A po 2 latach?
Po 2 latach się okaże, zobaczymy, jak będziemy negocjować dalej, bo być może, że się dalej też nie zmieni, a być może trzeba będzie coś zmienić. Co do tego to dzisiaj jeszcze przedwcześnie. Na pewno będzie rozwiązanie takie, że nie zostawimy handlujących samym sobie. Na pewno targowisko będzie w tamtym terenie. Jeszcze zobaczymy, jak to się będzie rozwijać. My oczywiście chcielibyśmy, żeby to targowisko było w jak najlepszym stanie technicznym, więc na pewno poczynione są takie kroki, które to spowodują.